Piłkarze nożni polkowickiego klubu póki co rozgrywają swoje mecze w niższych klasach rozgrywkowych. Tymczasem fani K S u będą kibicować nie tylko swoim piłkarzom. Do klubu dołączyły kolejne sekcje.
Jestem członkiem Stowarzyszenia Nordic Lubin, które istnieje od sześciu lat i ma bardzo dużo osiągnięcia na arenie krajowej i światowej także. Mamy bardzo dużo tytułów mistrzów Polski i mistrzów świata. Powiem tak tylko dla orientacji, że najlepszy z nas idzie półmaraton dwie godziny i sześć minut. Także to jest bardzo dobry wynik i mamy dużą kondycję i staramy się osiągać jak najwięcej, a teraz przeszliśmy w struktury, przechodzimy w struktury K S Polkowice i zamierzamy także trenować ludność z okolic Polkowic i z samego miasta Polkowic. Myślę, że będzie bardzo dużo osób zdolnych, chcących uprawiać ten sport.
Dzięki tutaj K S Polkowice i sponsorom udało mi się wywalczyć wicemistrzostwo Europy w tej dyscyplinie sportu. Co mogę powiedzieć? Mam nadzieję, że, że moim śladem, może moich kolegów, coraz więcej młodzieży, coraz więcej młodzieży zacznie uprawiać ten sport, który jest bardzo ciekawy, bardzo fajny i, no i będzie jakieś zajęcie dla młodzieży.
Pod szyldem klubu sportowego w Polkowicach rywalizować będą tenisistki stołowe, kolarze, piłkarze nożni, kickbokserzy, a także wspomniane sekcje motocrossu i nordic walking.